Siemka, siemka. Jestem w samolocie do Bukaresztu. Za parę godzin będziemy lądować, mam nadzieję. No i będę wam takie krótkie filmy wrzucał z zakupów. Narka.
Siemka, siemka. Już jestem w Bukareszcie. Za mną w tle masywny, to kurde tak nie oddaje wrażenia, ale on jest tak w, w takim kwadracie. Jest to, jest to budynek, który powstał z, z jest to budynek parlamentu rumuńskiego, który powstał za kadencji Ceaușescu. Jak wiemy, taki był to kolejny, kolejny, kolejny. Muszę tu uważać, bo to kuźwa jeżdżą jak, jak w Polsce kuźwa pięćdziesiąt lat temu. Normalnie, normalnie jak w tym, jak na Dzikim Zachodzie. Tutaj za mną w tle też fajne budynki, no ale to, to jest taki kurde wizytówka Bukaresztu. No telefon duży, ja sobie muszę taką, taki chwytak z, za, załatwić. E, no, jak wiemy, jak wiemy Ceaușescu, wiemy jak Ceaușescu skończył. E, e, I tyle. I tutaj jeździliśmy trochę po, po Bukareszcie. Znalazłem dwa antysklepy, ale były w takich miejscach, że nie było możliwości zaparkować. I to jest pierwszy dzień. Kilka godzin temu wyszliśmy z samolotu, ale są tutaj tak, tak zwane, no też u nas są lombardy. I po prostu stwierdziłem, że jak pojedziemy do Konstancy, to, to wezmę, zaatakuję te lombardy. Tutaj w Bukareszcie, wiadomo, to nie będzie to tak samo jak w Londynie, są ceny, ceny większe, więc zobaczymy, co się w tych lombardach uda, uda zdobyć. Może w Konstancy, w, Konsta, w Konstanca znajdziemy jakiś sklep typowo z monetami. Zobaczymy. Jak na, jest upał, jest upał, jest normalnie kuźwa trochę, ale fajna chmura za mną, widzicie? Kurde, jaka bombowa chmura. Ja, ja, ja się wyłączę i się zaraz włączę. Jaka bombowa chmura, kumajcie, to jakieś światło, refleksy świetlne. Tak wygląda, o, w przybliżeniu ten, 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 ten budynek.
A, ale ten aparat ma fajne bajery. No, także tak wygląda ten budynek tutaj. Świetny, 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 duży dosyć, strasznie duży. Jak mówiłem, że on tam się, tam się ciągnie, tam się jeszcze ciągnie, tak w kwadracie właśnie, z obu stron, także to jest kawał budynku. No, także zobaczymy, zobaczymy, co się uda tu zdobyć. Jestem pełen nadziei, że będą jakieś sreberka, jakieś monety ciekawe. Może, może jakąś biżuterię kupię, zobaczę. No chciałbym coś stąd przywieźć, coś, jakiś metal. Będę, będę wam wrzucał powoli jakieś filmiki. Zobaczę, jak to będzie z internetem. Mam dwadzieścia pięć giga z Anglii tutaj do wykorzystania, także coś, coś wrzucę, nie? Do później. No, witam ponownie. Zatrzymaliśmy się gdzieś yy, coś zjeść.
Wciąż w Bukareszcie. Bukareszt no cały czas się buduje. Generalnie jest dużo takich e, zaniedbanych rzeczy. Co gorsza, są jakieś takie starsze budynki. Mam nadzieję, że ich nie wyburzą, będą je, je te budynki odna- odnawiać. No to, to jest taka Polska sprzed kilkudziesięciu lat. Wszystko się buduje. E, ja tutaj zakupów nie będę nawet sprawdzał. Uderzę, uderzę na, no wiadomo, stolica, wszystko, wszystko drogie, czynsz drogi, jakieś tam dodatkowe opłaty z wynajmem jakiegoś, jakiegoś lokalu też drogie, czyli zakupy też będą drogie. Jedziemy później do Konstancy, gdzie mieszka Cleo i tam będę atakował te właśnie a la Lombardy. Może znajdę jakiś sklep taki typowy ze, z monetami. Zobaczymy. Jestem dobrej myśli. Eee, chcę wyjechać przynajmniej z pięcioma monetami. Jak, jak wyjadę bez żadnej monety, to się wnerwię. Dobra, mamy menu, będziemy coś jeść. Do później.
Și ce mănânci? Ce e ăla cu verde aia?
E wasabi, vezi să pui puțin.
Młodzież zadecydowała o sushi,
Ba nu, atâta, uite.
Cum se ține berea? Se rupe alea așa?
Așa, și degetul ăsta muia, gen, o ții între astea două. Și, uite.
Arată?
więc jemy sushi.
Și faci așa.
Witam ponownie. Jesteśmy w mieszkaniu kolegi, który nam użyczył mieszkanie, ale widok z okna jest kurwa mega. Zaraz wam pokażę później, bo muszę się wyłączyć i zacząć nagrywać od początku. Teraz tak doszło do mnie, że jedyna zarąbista rzecz w Bukareszcie to jest small business kwitnie. Jest, jest dużo jakichś budek, małych sklepów. Ten, ten... Mam nadzieję, że oni wyciągną te wnioski od innych krajów i ten... No nie zabijam tego small business tak jak to unicestwili u nas w Polsce. Tutaj jeszcze w Bukareszcie przenocujemy i jutro ruszamy do Konstancy. A teraz wam pokażę, jaki jest widok. Taki mamy widoczek. Tutaj normalnie pod, pod samym nosem. Można chyba się iść nawet browara napić. Normalnie klimat nieziemski, nie? I to jest, to jest generalnie wciąż Bukareszt, nie? Mega, mega. Lubię, lubię, lubię takie klimaty. E, nie lubię takiego nowoczesnego natłoku wszystkiego. Nie podoba mi się Londyn, nie podoba mi się już moje miasto zbyt. Takie nowoczesne, takie, takie duże, takie natłoczone. Nie, to nie dla mnie. To nie dla mnie. Podejrzewam, że za ileś tam lat Bukareszt podzieli, podzieli losy wszystkich tych takich pięknych miast. To wszystko się buduje. No dobra, ale ja tu nie chcę, nie chcę tutaj e, robić konkurencji bez planu, więc e, nie będę pierdzielił bez końca, bez sensu. Jak się coś trafi, to dam wam znać ciekawostki jakieś. Nagrywam materiał tak od, od z bani, żeby po prostu coś wam rzucić ciekawego. Narka.
This is your place.
What?
Where he lives, stay. It's your place.
My place.
Yes, it's A.
It's A.
This is B, and here is C. It's your place.
You take my seat.
Sorry?
You take my seat.
Is this one dusty?
Yeah.
Yeah, that's a A, B, C.
It's not A, B, C.
No.
No.
It's A, B, C. It's for the windows.
Excuse me, my love. Excuse me, my love.